Dźwięk budzika wyrywa cię z płytkiego snu. Noc znowu okazała się zbyt krótka. Otwierasz oczy i rozglądasz się po życiu, za którym nie przepadasz. W sypialni piętrzy się stos nieposkładanych od miesiąca ubrań. W kuchni wita cię zlew nieumytych naczyń. Choć sama masz ściśnięty żołądek, przygotowujesz śniadanie dla swoich dzieci. Syn dopytuje, czy pamiętałaś o przygotowaniu materiałów na lekcję plastyki, o które poprosił wczorajszego wieczora. Zapomniałaś. Córka przypomina, że wciąż nie zabrałaś jej na obiecane zakupy. Mąż pyta, kiedy wreszcie zamierzasz zająć się domem. Czujesz, że zaraz eksplodujesz. Bliscy nie rozumieją, dlaczego jesteś rozdrażniona. Stali się tacy irytujący. Masz dość ich ciągłych pytań i próśb. Przecież nie przestałaś ich kochać. A jednak coraz częściej w odpowiedzi podnosisz głos. Albo milczysz. Nie pytasz, jak minął ich dzień. Tak wiele rzeczy umyka twojej uwadze, także w pracy. Szef zasugerował, że powinnaś zmienić stanowisko na mniej odpowiedzialne. To zabolało. Pewnie myśli, że jesteś głupia. Zaczynasz wierzyć, że nie ma już ani jednej osoby na świecie, która miałaby o tobie dobre zdanie. Chciałabyś im wszystkim powiedzieć, żeby w końcu przestali. Nie mają pojęcia, jak bardzo jesteś zmęczona. Odpuszczasz. Nie uwierzą. Uznają, że przesadzasz i powinnaś wziąć się w garść. Nie wydarzyło się nic złego, to przecież tylko zwykła codzienność, tak wygląda dorosłe życie. Wszyscy inni dają sobie radę, więc dlaczego tobie brakuje sił? Zmęczenie codziennością to ważny sygnał od organizmu. Często oznacza, że zaniedbałaś własne potrzeby. W nadmiarze zawodowych i osobistych obowiązków nie znalazłaś czasu na odpoczynek, regenerację i aktywności, które sprawiają przyjemność. Być może teraz przemknęło Ci przez myśl, że relaks to luksus, na który stać tylko bezdzietne singielki albo osoby o wyższym statusie materialnym. To dobry moment, by przyjrzeć się swoim nawykom i stylowi życia. Zastanów się, jak wygląda Twoja dieta i higiena snu. Kiedy ostatnio zrobiłaś badania kontrolne? Pamiętaj, że Twój stan fizyczny ma ogromny wpływ na Twoje samopoczucie i odwrotnie. Ciało i umysł stanowią nierozłączną jedność. Dlatego nawet jeśli obecnie nie masz żadnych problemów medycznych, ignorowanie trudnych emocji może wywołać spustoszenie w Twoim organizmie. Co zatem powinnaś zrobić? Przecież nie zrezygnujesz z pracy i nie zaniedbasz swoich dzieci. Otóż nie zawsze potrzeba rewolucji. Czasem to drobne zmiany mogą znacząco odmienić rzeczywistość. Jednak aby zacząć je sukcesywnie wprowadzać, musisz wiedzieć, czego potrzebujesz i nauczyć się o swoich potrzebach mówić, również do samej siebie. To praca, którą warto wykonać w gabinecie psychologa.
Kiedy codzienność staje się dla Ciebie zbyt przytłaczająca, konsultacje psychologiczne mogą pomóc w zidentyfikowaniu źródeł stresu i negatywnych emocji. Mówiąc prościej, psycholog może pomóc Ci zrozumieć, jak znalazłaś się w obecnej sytuacji oraz wskazać obszary życia, nad którymi warto popracować. Czy bierzesz na siebie zbyt dużo obowiązków, bo nie potrafisz odmawiać? Czy myśl o proszeniu o pomoc wzbudza w Tobie lęk? Dobra wiadomość jest taka, że umiejętność mówienia nie i skuteczne stawianie granic innym można ćwiczyć. Podczas konsultacji psychologicznych możesz nauczyć się, jak formułować komunikaty, by wyrażać swoje potrzeby w sposób konstruktywny i zrozumiały dla innych. Rozmowa o swoich trudnościach ze specjalistą od zdrowia psychicznego może również pomóc rozładować napięcie i przynieść ulgę. Często to pierwszy głos, który nie ocenia ani nie ucisza. Dzięki temu buduje się zaufanie i pojawia się okazja do spojrzenia na sytuację z innej perspektywy niż własna. To szczególnie ważne, kiedy Twój nastrój jest obniżony. W takim bowiem stanie zdolność do dostrzegania możliwości i szans jest ograniczona. Dlatego odmienny punkt widzenia i obiektywna ocena rzeczywistości są tak wartościowe. Pomoc psychologiczna to nie tylko emocjonalne wsparcie, ale także przestrzeń na trening nowych strategii radzenia sobie z codziennością. Dlatego na spotkaniach z psychologiem możesz doskonalić sposoby radzenia sobie ze stresem, takie jak na przykład świadome wychwytywanie negatywnych myśli i próba zmiany ich na konstruktywne, czy też nauczyć się technik oddechowych, które pomagają zmniejszyć napięcie i odzyskać spokój. Specjalista od zdrowia psychicznego opracuje plan i zaproponuje Ci strategię oddziaływań w taki sposób, by były one jak najlepiej dopasowane do Twoich potrzeb. Pamiętaj jednak, że zmiana to proces, który wymaga Twojego czasu, otwartości i zaangażowania. W niektórych przypadkach może się okazać, że same sesje psychologiczne nie są wystarczające i konieczne będzie wsparcie farmakologiczne. Twój psycholog dokładnie oceni sytuację i może zasugerować konsultację psychiatryczną. Nie martw się tym. Twoja codzienność nie musi być przytłaczająca. Masz jedno życie i nie zgadzaj się na to, by było takim, za którym nawet nie przepadasz. Im dłużej zwlekasz, tym większy kredyt zaciągasz wobec siebie samej. Im szybciej podejmiesz działania w kierunku zmiany, tym łatwiej będzie odzyskać Ci kontrolę nad swoim życiem. Nie będziesz w stanie zadbać o innych, jeśli najpierw nie zadbasz o siebie. Spot zrealizowano w ramach rządowego programu wspierania organizacji poradniczych na lata 2022-2033.